Cześć wszystkim, Dawid z tej strony. Kolejna zapowiedź okrętu, tym razem Mengchong, czyli tak naprawdę Agir pod chińską banderą, troszkę pozmieniany. Bardzo ciekawy okręt, naprawdę przyjemnie się nim pływa. Mi się on osobiście bardzo podoba. Tak więc, jak już wspomniałem, jest to Agir, czyli ciężki krążownik, w zasadzie battle cruiser, typowo do puszowania i do likwidowania innych krążowników oraz do walki z pancernikami. Jeśli chodzi o aspekt walki z niszczycielami, tym okrętem wypada to bardzo kiepsko. I ogólnie tak, jeśli chodzi o działa, mamy 305, 9 lufek, 3 wieżyczki, dwie z przodu, jedna z tyłu. Sporo dodatkowej, trochę długie przeładowanie i ta dodatkowa potrafi być lekko kapryśna, ma spory rozrzut. Więc tak, na dystans te działa, jak już wspomniałem, mogą być lekko kapryśne, nawet jeśli strzelamy do pancerników, ale w półdystansie ten okręt jest po prostu wspaniały. Mamy sporo torped, po jednej wyrzutni na burtę czterorurowej. Są to głębokie torpedy, ale mamy dwa przeładowania torped bazowo. Ja mam akurat trzy, bo mam tu legendarnego kapitana. Mamy też dymki, jedynki, dwa użycia. Mamy też pelotę jedynkę, dwa użycia. Ja nie podbijałem tej peloty, szczerze mówiąc, no ona jest, coś tam postrąca, ale jakiegoś wielkiego szału nie zrobi i przed lotnią na pewno się nie obronimy. Ale nie o to chodzi na tym okręcie. Tak jak już wspomniałem, to jest okręt typowo do walki z innymi krążownikami bądź z pancernikami i w tym aspekcie jest po prostu bardzo dobry. Co będzie widać w tej bitwie, to tak naprawdę jest pierwsza bitwa, którą zagrałem tym okrętem, więc ani go nie wyczułem, ani nic. Agirem zresztą też nigdy nie pływałem. Znaczy jeszcze nie pływałem, bo gdzieś tam mam zamiar też nagrać właśnie Agira, czy tam Zygfryda, bo to są bardzo zbliżone okręty. Tutaj sobie teraz postrzelam do Bensona, który się czai za tą skałką. Jestem na haekach. Tutaj całkiem fajnie poszło. Za chwilę dobije go moja dodatkowa i poszły torpedy w Mogami. Nie przepinałem się akurat na apeki, bo w międzyczasie nie zdążyłem. Ale tutaj już tak naprawdę nie będę musiał do niego strzelać, bo przyjmie wszystkie torpedy, które puściłem w jego kierunku i mamy double strike'a. Teraz odwrócę się w kapa i postaram się zatopić Veneto, który gdzieś tutaj się kręci. Po lewej stronie jest też Baltimore.
I szczerze mówiąc tutaj może zrobiłem parę błędów w tej bitwie, bo tu naprawdę wynik mógł być dużo większy, ale tak jak wspomniałem, to jest okręt typowo do agresywnej gry. Tak naprawdę zostałem tutaj sam, więc to też nie jest jakieś dobre położenie dla mnie. Ale to stwierdziłem, a pobawię się tym okrętem, mówię, może ten Baltimore nie będzie płynął w moją stronę, wykończę sobie tego Veneto na spokojnie, zajmę się Baltimorem, później gdzieś tam ewentualnie popłynę po lotnię. No niestety Baltimore stwierdził, że też postrzela do mnie i tutaj po prostu zejdę, ale i tak wynik jest całkiem ok. Będzie widać, że ten okręt jest twardy. No, co prawda Baltimore mnie mocno obije, ale na blisko Baltimore też jest okrętem, który jest w stanie zrobić krzywdę, zwłaszcza na Rapid Reloadzie z bliska na apekach. Naprawdę potrafi zrobić krzywdę każdemu okrętowi. Tak więc widzicie, tu Veneto do mnie strzela i tak naprawdę za dużo mi nie robi, ja go sobie obijam tak naprawdę jak chcę. Ale właśnie ten Baltimore mi tutaj po prostu wyszedł tak, że już w zasadzie nie byłem w stanie nic zrobić i po prostu mnie wykończył. Ale tak jak wspomniałem, tym okrętem miałem bitwy, w zasadzie 3 bitwy, w których zrobiłem podobne wyniki bądź większe. Tam najlepiej wyszło mi chyba nieco ponad 120 tysięcy, a było jeszcze do czego strzelać. Tak więc okręt naprawdę ma potencjał właśnie w takiej bardzo chamskiej grze, takiej mocno agresywnej. I do tego on się najbardziej nadaje. Trzymajcie się, cześć.